Siemano. Sprawdzimy sobie, gdzie tutaj sobie dobry lucik znaleźć i czy drzewko survivalu się opłaca. Ja zrobiłem to od razu, skupiłem się tylko na tym. <clears throat> Teraz dopiero robię <clears throat> te zielone drzewko. Tutaj mamy, że możemy otwierać kłódki. Szansa na zdobycie podwójnego lootu. I tutaj jest, że możemy więcej tachać. I takie tam. Pójdziemy sobie na pierwszą mapę. Akurat jest event. Pójdziemy sobie na Golasa. Wartość ekwipunku to 0. Widać tutaj na górze. No i co? Lecimy, nie? Dobra, dobra. No, dobry początek.
This is Celeste.
Musimy pójść tu.
Just a gentle reminder to keep an eye out for those salvage sites for Tian Wen. It may be just what we need to get her to pull her weight.
To niebieskie światło pokazuje takiego loot goblina, to taka kulka, która jak stoi w miejscu, i nie ma w pobliżu innych graczy czy tam zagrożenia, to puszcza takie niebieskie światło. W ten sposób można ją znaleźć. No i jak się w nią strzela, to ona ucieka, gubi części, jak się rozwala, w tych częściach jest dobry lód. No i jak wybuchnie, to tam są materiały na ulepszenie jednego stołu. Właśnie się poruszyło. Tego światełko zniknęło. No, ale my idziemy po coś innego. No, znowu się pojawiło. Najlepiej, żeby właśnie nic nas nie zauważyło. I właśnie on nas zauważył. I to nie jest zbyt dobre. Ale raczej spieprzymy. Miniony tam wpadną. O, już wyparowaliśmy. Czysto. Czysto. I tutaj w lewo. Tutaj można dostać z okna.
There, by the administration building.
Dużo ludzi tam biega. Szczególnie w początku. Puścimy sobie most. Aha.
Jesteśmy w komnacie tajemnic. Pierwsza skrzynka, projekt jakiś, który już mam. Tu już można niebieską broń znaleźć, panie i panowie, bez otwierania tych oto szafek. Zobaczmy, co tu, co masz w środku. O, te granaty są super. Zielona broń. Fioletowe części. Znów zielona broń. No, to rzadkość, bo zazwyczaj fioletowe bronie są lub niebieskie, no ale i tak nieźle, nie będziemy narzekać. Zgarniamy tutaj kule. Te granaty są fajne. To się przyda. To strzela medium, kurde. A, przetopię to wszystko. Mam tego tyle. Complex gun parts, simple gun parts. To też przetopię, bo już mam pełno. To też przetopimy. To bierzemy. Może heavy ammo sobie weźmiemy. To się przyda. Metalu nigdy za mało. Przetopimy. Ammo. O. Tu jeszcze są jakieś fanty. Taki bandaż. Tu czasami coś jest. Tu są też czasami dwie pod tym siedzeniem. Jakiś pistolet. Bandażyk jak najbardziej. W tym wypadku ja bym zrobił tak, że to sobie schowam do kieszeni. To się przyda właśnie na tego kolesia, co tam na dworze strzela rakietami. Rocketeer nazywa się. Przesrane. Przesrany mod. To też już mam. Co z tego dostanę? Nic nie dostanę. Dobra. Sio. Mamy jeszcze czasu. Ile? 17 minut. Tu jest ostatnie wyjście. Tu nie wiem, co się zamyka. Jeszcze tu jest jedna szafka.
Let's move to that location.
Tutaj zaraz jest szafka na samym dole od ulicy.
Let's go to the control tower.
Potrzeba klucza.
I tu też jest szafka, czy nawet dwie, ale tu też potrzeba klucza.
Go to water treatment control.
Bez klucza znam te dwie i tą jedną tutaj.
Go to that location.
Dobra. Może pójdziemy do tej drugiej miejscówy. Tylko sobie bandaże ustawię. Żeby... Co tam łazi pająk? W sumie jakbym tu wyskoczył, to bym zjechał, nie? To nie wiem, czy mam tak dobry refleks. Więc idziemy do odmiany tutaj. Kurde, jest zamknięte. Zapytę. Kurwa, napierdalają tam. A prawie go rozwalił. No, jak ten koleś się wydupczył. Tam jest. Dostał. Je, ty. Kurde, my to zrobimy. My to zrobimy. Trzeba to wykorzystać. Gdzie jest mój wspaniały granat? Jak to teraz na szybko na górę wejść? Boję się, jak rzucę i spudłuję, to pierdzielnie mi rakietą i będzie koniec, nawet nie będę mógł się gdzie schować. Tam ktoś wychodzi. A to chyba ten koleś z ulta. Bardzo możliwe. Mało czasu, mało czasu. Jeszcze ten dziad leci. Yeah! Mamy to. Mamy to, panowie, a przyszliśmy na golasa.
Ale słabo, myślałem, że on więcej rzeczy daje. Tylko ten jeden sensor, na ten sensor jest potrzebny do ulepszania, no ale... Ten koleś, gdzie on jest? Się tu wydupczył. Nie wiem, czy on przypadkiem tam nie doszedł. Jak ma to zielone drzewko dobrze rozwinięte, to może i dał radę. Albo go ktoś podniósł. No, gdzieś tutaj był. Dobra. Spadamy. Spadamy, tak już jest dobrze. I jak widzicie, on też mnie widzi. Survival to nie jest takie złe. Jeszcze można sobie craftować na przykład bandaże, do ładowania, różne miny, wabiki. Ten spalacz muszę jeszcze wypróbować. Co on tam szuka? Co on tam mieli? To są najgorsze te trzmiele całe. Bo ty chcesz wyjść, a one cię paraliżują. I nie możesz wyjść. Brzydki jesteś, nie lubię cię. Kurde, nie wiedziałem, nie? Ej, biegnij, biegnij, John. Biegnij, Forrest, biegnij. Dobra. Kurde, spadaj. Gamoniu. Ej, nawet mi tu nie wlatuj, ty. Idź się zajmij czymś innym. Ale lepiej, żebym mnie zgubił właśnie. Żeby nie było tak, że ja będę przyciskał, on będzie mnie paraliżował. O, ktoś leci. Ktoś leci. Minuta 20. Otwiera się. Ja mam dymny, gdzie jest ten dymny? Let's go! Go, Johnny. Yeah, I see you, I see you, I see you, I see you. I see, I see, I see you. Yeah, of course. O, jeszcze by dostał headshota. Tak, dla zabawy, nie? Nieźle, nieźle. Nieźle, nieźle. Stąd skrzyneczki, rakiety, wyjście.
24, bywało lepiej, miałem po 40 koła wartości, ale my wszystko żeśmy przetopili, nie? Bo ekwipunek mam już pełen. Jak widzicie, tych różnych tutaj ulepszaczy. Także do następnego.